原来很。 Grace Añoen, a mañana, solo escucharte con solo mirarte el amor vuelve a empezar eres luz que puede tocar este corazón no hay nadie más que tú y enciendes estrellas en mi interior y a donde vayas tú y es que

Zupełnie jakby czas się zatrzymał. Wszystko wygląda tak samo. Lecz wyjechałam ze złamanym sercem i pustymi rękami, a przywiozłam ciebie, kochanie. Proszę. Przyjechała pani Cecilia z panianką Estefanią. Chyba nie poszło im najlepiej, gdyż pani Cecilia wygląda na załamaną. Nareszcie, martwiłem się o was. Nie znalazłyście jej? Nie było jej tam? Tak, ale. Odtrąciła cię Wiedziałem Masz, czego chciałaś Poniżyła cię i upokorzyła Nie, nawet jej nie widziałam Nie chciała cię przyjąć Nie było jej Kiedy tam dotarłyśmy, już opuściła Hacienda Słucham? Jakieś 15 minut przed nami Gdybym przyjechała wcześniej Spotkałybyśmy się Ale już jej nie zastałam Niech się trochę uspokoi, biedaczka. To był dla niej cios. Nareszcie zaczyna się proces tej morderczyni. Dzwoniłaś na policję w sprawie Viviany? Przekonałaś się, że nie kłamie? Nie mówimy o niej, lecz o tej, której bronisz, a którą dziś zaczną sądzić. Teraz otwarcie wystąpimy przeciwko sobie. Zaczniemy walczyć. Stałaś się moim wrogiem. I czyja to wina? Twoja. Z czasem sama to przyznasz. Zobaczymy. Mówiłem ci wiele razy, jak bardzo się mylisz. Strasznie cię krzywdzę, prawda? Biedactwo. Nie, choć bardzo byś chciała. Do zobaczenia w sądzie. Wcześniej wstałaś. Jesteś już umyta i ubrana. Kończysz nawet karmić małego. Mam teraz dużo obowiązków. Najpierw coś zjedzmy. Teraz nie mam czasu. Jak to? Zostawiam małego z tobą. Miej go na oku. Dokąd idziesz? Do Juana Miguela. Słucham? Rozchmurz się, proszę. Zeszłam na śniadanie tylko po to, by ci towarzyszyć. Ale wolałabym zostać w łóżku. To jedynie pogorszy Twój stan. Kto wie, co jest teraz dla mnie lepsze, a co gorsze? Tak bardzo cierpisz przez Mariciu i żyłaś spokojniej, kiedy nic o niej nie wiedziałaś. Że też musiała się zobaczyć ten adres na telegramie. Na swoje nieszczęście. Gdybym przyjechała trochę wcześniej, teraz byłabym szczęśliwa. Albo znów zostałabyś przez nią odrzucona i cierpiałabyś równie mocno. Chciałam jechać od razu. Wtedy zastałabym Marichu i w hacjędzie. Ale to nie było możliwe. Nic już nie da się zrobić. Jeśli się pani nie uspokoi, poczuje się pani gorzej. Nie chciałaś mnie zawieść, Estefanio. Przypomnij sobie, że było już za późno. To dziś jest za późno. Nie wiedziałam, czy trafię i dojechałybyśmy w nocy. Ale znalazłabym ją. Moja córka tam była. To przez ciebie jej nie zastałam. Jesteś niesprawiedliwa. Czemu mnie obwiniasz? Wiesz, że zrobiłam, co mogłam. Zaczekaj, Stefanie. Przepraszam, tato, ale to zbyt bolesne. Muszę wyjść, jeśli mi pozwolisz. Uwiję tu sobie gniazdko. Nie wyjeżdżam. Zostaję z Tobą. Jesteś jak Gołąbek, który przylatuje w burzę. Wybiera sobie dom, by przycupnąć pod jego dachem. Wszyscy myślą, że tam zamieszka, ale on czeka tylko na lepszą pogodę i w końcu odlatuje. Nie na pobliskie drzewa, lecz dalej, aż znika z oczu. Wiem kiedy przyleciałaś, nie wiem jednak kiedy odlecisz. Zraniłaś Estefanię swoim oskarżaniem. Skąd mogła wiedzieć, co zrobi Mariciuj? Czy jest jasnowidzem, żeby wiedzieć, że rozminiecie się z tą dziewczyną o parę minut? To nie jakaś tam dziewczyna. To moja córka. Nasza córka. Nie zaprzeczysz, że ci pomogliśmy. Ja sprawdziłem, gdzie się ukrywa. A Estefania cię tam zawiozła. Nie zastałaś jej. Cóż, miałaś pecha. To nie pech. To Bóg wciąż mnie każe. Przestań tak myśleć. Już dwa razy rozminęłyśmy się o włos. Dwa razy. Może nawet minęłyśmy się na drodze. Oczywiście, taksówka. W chwili, gdy się zbliżałyśmy do haciendy, odjechała stamtąd taksówka. Ona w niej była. Boże mój, pomyśleć, że byłam tak blisko córki. I jeszcze będziesz. Znów ją straciłam. Straciłam. Kto wie, gdzie teraz jest. Que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar. Mi voz se había perdido hasta el sentido al hablar, y con solo escucharte.